Hej, hej, witajcie, z tej strony Naruciak, a dzisiaj chciałbym was zaprosić do trzeciego odcinka z gry Life is Strange. Dzisiaj się naprawdę bardzo będzie dużo działo, więc będzie też co oglądać. Też będę bardzo dużo gadał, więc będzie czego słuchać. Tylko że będziecie musieli być wyrozumiali, ponieważ wiele razy mówiłem coś i nagle kończyłem i nie mogę tego powiedzieć, ponieważ był dialog, ponieważ się coś działo i tak dalej, więc wiele rzeczy nie do końca wyjaśniłem, ale między innymi porozmawiałem na wasze komentarze i wiele takich rzeczy. I w ogóle dzięki wam za nie. Bardzo się cieszę, że łapkujecie tą serię. Czy tak, już mi stracił się głos, ja już idę sobie, zapraszam was na odcinek. Puh! No i witam was już po raz drugi w grze Life is Strange. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, właśnie tutaj macie adnotację do poprzedniego odcinka. Obejrzyjcie go tak samo jak i pierwszy, jeżeli go nie oglądaliście, ponieważ wtedy nie będziecie wiedzieli, o co chodzi i tak dalej. Ale jeżeli już obejrzeliście, to dobrze wiecie, że teraz idziemy po flash drive, którego zdobyliśmy, znaczy zdobędziemy teraz, jak wejdziemy do tego pokoju, do kolejnego pokoju w akademiku, który jest dosyć podobny do naszego, tylko po prostu ma gdzie indziej rozmieszczone meble. No, to jest w ogóle jakby odbicie lustrzane naszego pokoju. Dobra, tak czy tak, take, to jest co? To jest test ciążowy. Czy to jest test ciążowy, czy to jest flash? Aha, okej, nieważne, nieważne, nieważne. Nie, to jest test ciążowy.
Max, that's mine. Thank you. You're not helpful. You're just nosy. I think you better go.
Okej, właśnie chyba czegoś dowiedzieliśmy, czy nie? Czy zauważyłaś, czy nie? Bo ja nie wiedziałem, czy...
Nice, Max. You hurt her feelings by being so damn nosy again. But I could rewind and make it up to her.
No, to cofnijmy w takim razie. To było głupie. Dlaczego wzięliśmy w ogóle jakąś jej rzecz? Nie powinniśmy byli patrzeć. Okej. Nie, nie zaglądajmy tam w takim razie. Look, look. Gdzie jest nasz flash driver? Weźmy po prostu go i idziemy. Flash driver to jest USB, generalnie.
Must protect my precious so Max never has to chase it down again.
Co to było? Wytyfy! Okej. Okej, spokojnie. Widzicie, już zaczyna u mnie się taki pojawiać Naruciak, nie? A właśnie w ogóle wam się bardzo podobało to, że ja byłem spokojny, więc okej. Bez wytyfy, bez tak dalej, nie bój się Naruciak, bądź po prostu spokojny. Tu jest na przykład pakowanie chipsów, ponieważ na nie spojrzeć, się bardzo cieszyć i tak dalej. Jeżeli chcecie oglądać mnie, jak się wygłupiam, są gdzieś setki filmów już teraz, gdzie się wygłupiam, bądźmy tutaj naprawdę spokojnie, chill out. Chill out, idziemy. <laughs> Okej, więc skoro mamy flash driver, możemy pójść do Warrena. O, Warren do nas wysłał wiadomość. Forever, I love this parking lot. <laughs> O, ale Warren jest żartobliwy, żartobliwy i tak dalej. Dobra, generalnie wielu z was narzekało bardzo na to, że to jest wersja angielska i wielu z was nie rozumie zbytnio gry i tak dalej, więc będę starał się wam tłumaczyć tą grę najbardziej, jak umiem, tylko że jeżeli mam wam tłumaczyć tak ewidentnie, to muszę na to poświęcić troszeczkę czasu więcej, a mi zależy właśnie na tym czasie, żeby was po prostu nie zabierać zbyt dużo wam czasu, bo wielu z was mówi, że 30 minut to jest za długo i ja to rozumiem, ale wydaje mi się, że let's play Taki let's play to 30-20 minut to jest takie okej. Naprawdę, ponieważ mi się na przykład głupio czeka, bo generalnie wrzucałbym te filmy tak samo, tylko żebym wrzucał po prostu 10 minut co 2 dni. I to byłoby naprawdę bardzo uciążliwe, bo byśmy to skończyli grę dopiero za 3 miesiące. Okej. I don't mind waiting out here forever. I love this parking lot. I can count all the cars. Czyli po prostu nas pośpiesza o to, żebyśmy ruszyli dupsko. W takim razie ruszmy dupsko i wychodzimy. Czyli pójdziemy teraz na parking. O, tu cały czas jest ta dziewczyna, cały czas jest w tym telefonie. Może z nią porozmawiajmy, bo jest naprawdę tutaj ciekawe. No co ona robi? Czyta jakąś gazetkę.
Fuck this shit.
I feel like Alyssa and I should be better friends.
O!
Damn, I better rewind.
Oj! Warn.
Alyssa, move your head.
If you insist, Max.
O!
Now that's what I'm talking about.
O!
I actually helped somebody.
O! O! Alicja, chcę z nią porozmawiać.
Max, that was awesome. Thank you.
Wygląda trochę jak Banshee. No problem.
No problem. You have quick reflexes.
Years of mad dodging skills. Bullies never change.
That's why you're better off.
You're smart. We should hang out more. Now I have to finish this stupid book.
Nie podoba mi się jej charakter. Nie podoba mi się po prostu jej charakter, ale kolejne ma krzyżyki i tak dalej. W ogóle wiele było konspiracji, w ogóle już mnie wyzywania prawie o to, co powiedziałem o chrześcijaństwie i tak dalej. Słuchajcie, z tym nazwaniem, że głupi jest ten, który chodzi do kościoła, nie miałem do końca na myśli tego, co wam się wydaje, ale no, rozumiem, że nie każdy słucha ze O! To, gdzie tam...
So don't think I'm blind.
O, przepraszam, zaspał.
I see everything here at Blackwell. Do you understand what I'm saying?
No, and leave me alone.
Aha, znowu ten ochroniarz. Take a photo. Spokojnie.
You can't fool me. I know everything about this school. I cover the waterfront, so you better figure out what side you're on.
Please, leave me alone. Hope you enjoyed the show. Thanks for nothing, Max.
A czy...
Man, I should have stepped in between Kate and David. That asshole was so over the line.
Ale z drugiej strony ja mam teraz...
I could rewind and try something different.
Nie, nie, ponieważ jeżeli zrobiliśmy zdjęcia, teraz mamy jakieś dowody, możemy powiedzieć, że ten gościu się znęca nad nami. Naprawdę, on się znęca nad nami. Nie tylko i wyłącznie nad nami, generalnie nad wszystkimi studentami, więc możemy po prostu to udowodnić teraz, pokazując to zdjęcie. Wydaje mi się, że zrobiłem dobry ruch, bo i tak nic by nie dało to, żebym wszedł pomiędzy nimi i tak wszystko się wyjaśniło, ale fajną muzyczkę. Kurde, bardzo mi się podoba tutaj soundtrack w tej grze. Parking, swimming pool.
Mam tyle z wami do porozmawiania. W ostatnim odcinku pod komentarzami, generalnie w komentarzach było tyle pozytywnego odzewu, tyle po prostu opinii waszych. I naprawdę chciałbym z wami o nich porozmawiać, ale na to będzie czas. Okej, chodźmy do Warrena w takim razie.
Man, I should have done something. That guy was an asshole.
O Jezu, nie zamęczaj się, no kurde, zrobiłaś dobrze, teraz masz przynajmniej zdjęcie. Juliet, a czy Juliet płacze?
I don't get it. How could Zach and Victoria do—
Hi, Juliet. How are you doing?
Oh, hey, Max. Sorry, I'm still screwed up.
Słuchaj, cycki. I won't bother you. Sorry about Zachary. Okej.
I won't bother you then. I have to go see Warren before he melts. See you.
Yeah, I'm sure we'll all be partying later with Zach and Victoria and the Vortex Club.
<laughs> O, bo jakbyście nie wiedzieli,
Yeah. Sure.
See you around, Max.
ponieważ Juliet została zdradzona, ponieważ jej chłopak uprawiał seks z inną dziewczyną, z Wiktorią bodajże, a Wiktoria, jak dobrze wiecie, jest suką. Tak ją nazwałem w pierwszym odcinku i cały czas nie zmienia stanowiska, mimo że chyba zmieniliśmy coś w jej głowie.
Max, get your ass over here.
Ale mimo wszystko, że zmieniliśmy coś w jej głowie, no to jednak jej czyny z przeszłości cały czas są i cały czas pewnie będą nas zahaczały o nas. Ale dobrze, że przynajmniej nie wrzuciła tamtego zdjęcia, w którym byliśmy w jakiejś tam niekomfortowej sytuacji. O tyle fajnie. Okej, Warren! Siema, Warren!
Yo, Max, check it out. What up, Max? How are you?
Here's your flash. Thanks.
Ej, no przytul ją, przytul go!
No problem. Check out my new wheels.
Cool. Very old school.
1978 to be exact. Now we can go to the drive-in. There's one in Newburgh just 60 miles away.
You're in the wrong time, Warren. But then, so am I.
You okay?
Dlaczego jesteś tak zamknięta? Wydaje się zarąbistym chłopakiem.
It's been one strange fucking day.
I bet. I heard Victoria got a face full of paint. I'd pay money to see a photo of that.
Nie no, bądźmy gadatliwi, to jest naprawdę fajny chłopak.
Really? I wish I would have known.
Ej, mi się naprawdę zdaje, że jest okej.
You probably could have raised a Kickstarter fund just for that one image of her covered in paint.
Had I known that. Anyway, Victoria took down my photo, so that drama ended well.
So, did you get a chance to check out the movie booty on my flash drive?
Oj, kurde. Fuck, nie zrobiliśmy tego. W ogóle nie sprawdziłem flash drive'a, mimo że była ta opcja. Fuck. Powinniśmy skłamać, czy naprawdę mu powiedzieć? Ale będzie mu smutno, jeżeli powiemy I've been busy, a może sprawdzimy po prostu potem. Nie, nie, nie ma co kłamać, bo chłopak naprawdę jest okej. I've been busy.
No, I've been way too busy with class and life.
Damn, girl, you had it like a year.
Or a week. I did browse through all the titles, Drama Queen.
Ha ha. Make sure you watch Cannibal Holocaust.
<laughs> No fucking way.
No fucking way will I watch that. My mind is twisted enough.
I laughed my ass off.
So you're sensitive.
Ouch, that sounds awful the way you say it.
<laughs> Okej. Faster, pussycat, kill, kill.
No, I was impressed you had faster pussycat kill kill.
Russ Meyer was a genius of black and white, plus babes with breasts.
Who would beat your sensitive ass down?
If I was lucky. Speaking of hip and fast, we should cruise out in my car to an actual movie this week. But you seem distracted.
I need to talk. Nie no, słuchajcie. Od samego początku mi się wydaje, nie wiem, jakie wy macie stanowisko, że to jest naprawdę miły chłopak i powinniśmy naprawdę z nim rozmawiać. Kurde, no, jak nas przywitał, jak z nami rozmawia, to znaczy, że naprawdę jest porządny chłopak, a nie kurde jakieś inne chłopaki, ponieważ, o cholera, kolejny temat, a w ogóle nie dokończyłem tym tematem z kościołem, o Boże, o Boże, tyle bym chciał z wami porozmawiać. Mam nadzieję, że ta seria będzie długa. Mam nadzieję, że będzie taka długa, że porozmawiamy o wszystkim, chociaż w komentarzach zahaczyliście o tyle tematów, o których chciałbym z wami porozmawiać. A kurde, tego są live'y, a na live'ach nie ma zawsze wszystkich. Jest zawsze te 5% tego, który ogląda ten film. Tak czy tak, I need to talk.
I need to talk to somebody, just to get it out of my system.
Dr. Warren Graham is in the house. I won't even prescribe you any meds. Tell me everything.
O Jezu.
For reals, Warren, this is between you and me, not social media.
Don't insult me. Max, go on.
I had this incredibly bizarro experience in Mr. Jefferson's class today. I mean, life-changing. Have you ever had a dream so real it was like a movie?
Max Caulfield, right? You're one of the Jefferson's photo groupies?
I'm one of his students.
What the fuck ever. I know you like to take pictures, especially when you're hiding out in the bathrooms. You best tell me what you told the principal. Now.
O nie, wypierdalaj!
Answer me, bitch!
What are you talking about?
I know you're new here, but don't even play stupid with me.
I'm not new. I've lived here for years.
Powiedział bitch!
Then you should know the Prescotts own this shithole.
Powiedział, że jesteśmy dziwką.
Then you don't have to worry about me. Worry about yourself.
Do not analyze me! I pay people for that. Worry about yourself, Max Caulfield.
Take a step back, Nathan Prescott.
Oh man, you're telling me what to do?
Get away from her, dude!
Tak!
Hey!
Uderzył go!
Leave him alone!
Uderzył Warrena!
Nobody tells me what to do! Not my parents, not the principal, or that whore in the bathroom!
Stop that! Right now!
Max? Chloe?
No way. You again.
Go! Go! I got this!
Dobrze! Nie, o nie, to on bił go! Ale Warren!
Get your punk asses out of there now!
Ale Warrena!
Don't even try to run! Nobody messes with me! Nobody!
Ale Warrena zostawiliście! A dobrze, ochroniarz się tym zajął. Jezu! Jezu, biedny Warren! Znaczy, Warren!
Man, Nathan Prescott is messed up and dangerous. This day never ends.
Oh, and thanks, Chloe. After 5 years, you're still Max Caulfield.
Znowu Illuminati.
Don't give me the guilty face.
<laughs> Po raz kolejny Illuminati, okej.
At least pretend you're glad to see me.
Też to zauważyliście.
I am seriously glad to see you.
Na grupie, na ciuraki Naruciaka.
Oh, and thanks, Chloe.
Jest na Facebooku taka grupa.
It makes perfect sense I'd see you today.
Nie wiem, dlaczego tak ruszam łapami, okej.
Yes, it's been that kind of day. So what did that freak want with you?
I have no idea.
I have no idea. I know he's a Prescott.
And an asshole. Your friend really stood up for you.
Warren? Yeah, I owe him big time.
You're not the only one in debt, and you're already causing trouble.
I thought it would be quiet here. Feels so weird to be back.
So I guess Seattle sucked hard?
I guess.
I guess. It was cool, but I felt kind of lonely, out of my league.
I would think you'd fit right in with the art school hipsters.
Right. You look like the cover of hipstergirl.com.
At least you're still a smartass.
That's why I'm here.
<laughs>
Please, girl. You came back for Blackwell Academy.
Of course.
Of course, it's one of the best photography programs in the country. And my favorite teacher, Mark Jefferson.
So you came back to Arcadia for a teacher, not your best friend.
Don't you think I'm happy to see you?
No.
Best friend? Nie powiedz, że go sfriendzonowałaś.
You were happy to wait 5 years without a call or even a text.
On jest naprawdę mega gościem. Byłoby wam dobrze razem. Kurde, i widać, że on ją kocha. Give me a break. I want you. I wanted you. Porozmawiamy dalej.
I wanted to. I was just so tripped out over leaving Arcadia.
Oh, please. I'm sure your phone and laptop were frozen in time.
You're merciless.
You've been at Blackwell for almost a month without letting me know. Enough said.
I just wanted to settle in first and not be such a shy, cliche geek. I totally would have contacted you.
I bet you don't use these sad excuses on Mr.
Czy oni się znają?
Jefferson.
Oni się znają? Jak to?
Don't use them on me, Max.
Oni się znają. A ona powiedziała, że uratujmy tą dziewczynę. Chloe. Chloe, trzeba zapamiętać to imię. To jest Chloe.
Okej. Słuchajcie, to dlaczego się wczuwam tak w gry i dlaczego się boję tak horrorów, ze względu na to, że po prostu się wczuwam w te gry.
Broken? Oh man, are you cereal?
Nie będę przerywał w takim razie, przepraszam.
Wow, haven't heard that one in a while.
Not everything changes. Except my camera has officially taken a shit.
My step douche has a boatload of tools. Maybe you can fix it at my place.
I need very specific tiny tools.
Nerd alert. My stepdad has a fully stocked garage, and he actually is a tiny tool. Welcome home, Max.
Welcome home. Okej. Jesteśmy w domu. Amerykański dom, taki klasyczny. Słuchajcie, dokończając, kurde, widzicie, zacząłem już trzy tematy, żadnego nie
Come on in, don't be shy.
The house still looks nice.
dokończyłem. To jest bardzo irytujące, ale mi się wydaje, że gra jest ważniejsza niż to, co mam do powiedzenia.
Home shit home.
Znaczy, w sumie i to, i to jest ważne, ale jednak chciałem się skupić na grze. Jesteśmy w domu Chloe w tym momencie. Dziewczyna, która mi przypomina jedną osobę, którą już miałem okazję poznać. I tak, i bardzo mi się podoba jej charakter, podoba mi się też charakter Max. Obie bohaterki są naprawdę niezłe, a Warren to naprawdę mega chłopak i też się z nim troszeczkę utożsamiam.
My room looks a bit different than the last time you saw it.
Jego podejście po prostu do dziewczyn, generalnie do wszystkiego.
It's cool. At least we can chill out.
This isn't exactly my chill-out zone. My step-fuhrer makes sure of that. Come in and close the door. Put on some music while I medicate.
O, pali zioło, okej. <laughs> Okej, suitcase, drawer. Ale nie, w ogóle nie zaglądajmy, nie, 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 nie można searchować, bo tutaj, nie, do closet też nie, bo tutaj widzicie, mamy wiele opcji, możemy robić naprawdę dużo, ale musimy się też liczyć z konsekwencjami tego. Jeżeli zajrzymy jej do szafy, to ona powie: ej, dlaczego zaglądasz do moich rzeczy? Słuchajcie, mimo wszystko to chyba nie są jakieś najlepsze koleżanki, ona powiedziała, że się znają, no to nie wiem, zupełnie mam teraz mindfucka ogromnego, ale okej.
When's the last time I had to dig through Chloe's crap?
No to nagle się znacie? O co chodzi? Nie rozumiem. Okej, nie będę <laughs> próbował tego zrozumieć. Napiszcie mi, jeżeli wiecie, o co chodzi, w komentarzach. W sensie, czy wiecie, o co chodzi, dlaczego, skąd one się znają i tak dalej, bo na to wychodzi. Ja naprawdę nie mam pojęcia, teraz zgłupiałem. Ale naprawdę, jeżeli mi pomożecie, będę wam naprawdę ogromnie wdzięczny. By the way, słuchajcie, to, co piszecie w komentarzach, bo już znowu do tego wracam, jest naprawdę niesamowite. Teraz się zatrzymam, teraz nie będę nic robił, naprawdę. Ponieważ zaraz to zrobię, znowu się zaraz zaczną dialogi i nic nie będę mógł powiedzieć. Więc się teraz wygadam przez te 2 minuty. Słuchajcie, pierwsza rzecz, ta, którą zacząłem jako ostatnią, czyli dlaczego ja się tak boję horrorów? Bo wielu was mówi: ej, ale ty się boisz tych horrorów, to jest udawane i tak dalej. To niestety nie jest udawane, przez to, że ja się wczuwam w gry i wczuwam się w filmy. Dlatego też nie oglądam zbyt dużo horrorów, a kiedy je oglądam, to na przykład obejrzę Obecność i przez rok nie oglądam horrorów, bo cały czas przeżywam Obecność. Po roku oglądam Annabelle i przeżywam kolejny rok Annabelle, potem, nie wiem, obejrzę Tablicę Ouija i potem przez rok przeżywam Tablicę Ouija.
I guess she's not into Blue's Clues or Teletubbies anymore.
Okej, dobra. Nie, nie, laptopa nie, deska nie, też nie, nie możemy na takie rzeczy patrzeć. Po prostu z nią porozmawiajmy. Po prostu z nią porozmawiajmy.
So tell me, what does Max Caulfield do for fun now that she's a grown-up?
I don't feel grown up. No, wyglądasz na 15 lat, <laughs> ale masz 18, więc nie ma co się kłócić z swoim wiekiem. Party all night. <laughs>
Party all night.
Not Little Miss Wallflower. I bet you've never even been to a party.
Hey.
Oh, right. I went to your birthday blowout.
Max, you were 12 years old. That's sad.
Czyli one się rzeczywiście znają.
You should stick to taking photos.
Ale słuchajcie, w pierwszym odcinku, naprawdę. Mam to cofnąć? Nie, dlaczego? W pierwszym odcinku przecież było, że to jest dziewczyna jakaś. Muszę ją uratować, bo to jest jakaś dziewczyna. Nie powiedziałem, że to jest jej siostra lub ktokolwiek. O co chodzi? O co chodzi? Mam teraz naprawdę mindfucka. Jeżeli możecie mi pomóc, to mi naprawdę pomóżcie. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to też mi napiszcie, że nie wiecie, o co chodzi. Tak samo jak ja. Wtedy nie będę się przynajmniej czuł głupi. Tak czy tak, wracając do tego. Ja przez to, że się wczułam w filmy po prostu, ja jestem bardzo w historię po prostu no wczuty, no i potem ja też przeżywam, dlatego jeżeli się popłaczę, jak będzie coś smutnego lub będę, nie wiem, miał właśnie teraz mindfucka i tak dalej, to przepraszam was serdecznie, ja po prostu przeżywam takie rzeczy. Nie wiem, dlaczego tak mam, ale z drugiej strony to jest naprawdę bardzo spoko. Dobra, zahaczając jeszcze temat chrześcijaństwa i tego, że powiedziałem, że ci, którzy chodzą do kościoła, to są głupi. Słuchajcie, nie miałem tego na myśli. I teraz w ogóle bez cięć jest. By the way, to wszystko jest bez cięć. Okej, to jest bez cięć. Okej. Może cięcie? Może cięcie? Nie, nie, dobra.
Chloe is pretty pissed at me. I better look for a CD.
Okej, better look for CD. Tak czy tak. Nie wiem, jak wam to tak bardzo odpowiedzieć, ponieważ z jednej strony miałem to na myśli w sumie, bo tak powiedziałem, ale z drugiej strony ja wiem, że ktoś może się obrażony, że chodzi do kościoła, tylko że przede wszystkim, zacznijmy od tego, to jest moje zdanie, tak nie jest, ale po prostu widząc to, jak działają księża, jak działa ta cała otoczka i w ogóle, ja teraz nie powinienem w ogóle o tym rozmawiać, ponieważ tak jak powiedziałem, temat generalnie wiary to jest subiektywna, specyficzna, słuchajcie, no naprawdę intymna, personalna rzecz, o której nie powinno się w ogóle rozmawiać, ale jeżeli już zahaczyłem o ten temat i wielu, znaczy może nie wielu, parę osób z was naprawdę się o to przyczepiło, to chcę wam po prostu wyjaśnić sprawę, że tutaj dystans do siebie jest potrzebny. To jest dystans do siebie, po prostu popatrzenie na to, co się robi, po prostu dystansem i jednak zważenie na to, że branie na ideały i generalnie na różne... Teraz brakuje mi słowa oczywiście, nie montuję i w ogóle teraz można zobaczyć, że mi czasami brakuje słowa. Tak, czasami mi brakuje.
Such a bizarro day.
Dobra, dobra, bo ty gadasz, tak dalej.
And now I'm looking for Chloe's music.
Cicho, cicho, bo jeszcze muszę dokończyć. Branie kogoś na swój wzór, czyli na przykład księdza i tak dalej, słuchanie się wszystkiego to, co ma do powiedzenia, nie jest dobrym pomysłem. I dlatego uważam, że wiele osób po prostu jest skierowanych przez Kościół i to jest naprawdę bardzo słabe.
I think this junk swallowed her discs.
I tego nie popieram i niestety osoby, które chodzą do kościoła, często są po prostu z tego powodu mogą nazywać po prostu głupie przeze mnie.
Tak, więc wychodzi w sumie na to, że nic nie wyjaśniłem, cały czas osoby, które mogły zostać skrzywdzone przez to, że to powiedziałem, cały czas czują się skrzywdzone. No niestety muszę powiedzieć, że o to teraz w takim razie nie dbam. Jezu, i znowu mnie nie lubią. Dobra, teraz już totalnie skomplikowana sprawa. Tak czy tak, nie zamierzam się z tego wycofywać. Powiedziałem tak, nie przeproszę. Okej. Okej. O Boże, o Boże. Chyba teraz będę miał bardzo dużo łapek w dół. Przepraszam serdecznie w takim razie za łapki w dół. Mamę, tatę, kogokolwiek, tak. No i kończę jeszcze aspekt tutaj Warrena. Warren naprawdę, kurde, już po raz kolejny mu słodzę, ale chciałbym, żeby nasza bohaterka miała z nim jakieś bliższe relacje i dopilnuję tego, żeby te bliższe relacje były. 22 minuty już nagrywamy, znaczy 22 minutę. Okej, to jeszcze możemy tutaj sprawdzić w takim razie. Hi-Fi, TV, Search. Widzicie, kurde, i ja bym mógł gadać cały czas. Switch on? Włączmy to. Jo, okej, włączyliśmy to. Jedna listwa i tyle kabli. Okej, hi-fi. Hi-fi, no włączył, już wszystko połączone.
Now, let's see what kind of music Chloe is into these days.
Aha, okej, a gdzie są generalnie CD? Search box.
Look at that. Chloe and her dad were so close.
A co się stało z jej tatą? O, jak ona wtedy była słodka, jeszcze tu ma kotka. Ja w ogóle, może nie wiecie, ale ja bardzo lubię kotki. Generalnie moja babcia ma 4 koty. Od niedawna moja ciocia miała 2, jeden jest zdechł, a moja babcia od bardzo długiego czasu dokarmiała koty. No i przez to, że dokarmiały te koty, no to bardzo się z nim zżyła. Więc jeżeli jakiegoś nie mogła znaleźć, to biegała po całym osiedlu, nie mogła go znaleźć. W pewnym momencie nie mogła sobie wytrzymać z tym psychicznie i wzięła te wszystkie koty do domu, na którymi, bo ponieważ jeden kot zaginął, już nigdy go nie zobaczyła i od tamtego czasu wzięła po prostu 4 koty dzikie do domu. I teraz są domowymi kotami i cały czas się w ogóle na mnie syczą, nie lubią mnie i tak dalej, a ja mimo wszystko bardzo uwielbiam kotki, ponieważ czasami jak jestem na przykład u cioci, to cały czas się z kotem bawię i tak dalej. To jeszcze są naprawdę słodkie, te mruczenie, generalnie ta zwinność ich jest też naprawdę imponująca. I generalnie jeżeli będę mieszkał sam, ponieważ teraz miałem taką sytuację, że po prostu mój ojczym miał po prostu jakiś problem z kotami, w sensie, że alergię właśnie, alergię. I po prostu miałem na to alergię, dlatego od samego początku mam jorki w rodzinie. Teraz mam właśnie trzeciego jorka, który jest Figuś. W ogóle Figusia dawno nie było w żadnym filmie, kiedyś będę musiał go pokazać. I po prostu jorki mają włosy i przez to po prostu mój tata nie ma problemu z tym, że po prostu to jest sierść i nie kicha i tak dalej. Okej, tak czy tak, to były zdjęcia. My musimy poszukać CD. Gdzie są jakieś płyty? Gdziekolwiek, jakie płyty? Gdzie są płyty? Gdzie są płyty? Gdzie są płyty? Okej, tutaj nie ma płyt. Desk, search, laptop, trash can. Kurde, gdzie mogą być płyty?
Hey, did you find the disc yet?
No nie, nie mogę. A, bo to jest tylko i wyłącznie jedna dysk, tak? Czy nie? Ile? Drawer, może tu będzie. Search.
We had such a blast drawing these together.
Chloe and Max? Czy one się rzeczywiście znają? To są przyjaciółki? To... Nie rozumiem teraz w takim razie. Jeżeli wychodzi na to, że były przyjaciółkami. Okej, Max and Chloe były najlepszymi przyjaciółkami. W takim razie, co się stało? Dlaczego zerwały ze sobą kontakt? Dlaczego ona powiedziała na początku, kiedy ją ratowała jej życie, że to jest jakaś dziewczyna randomowa? Mam naprawdę wielkiego mindfucka i w ogóle nie wiem, dlaczego połowa tego odcinka się dzieje właśnie w
And it reeks like dirty laundry. Gross.
Gross. <laughs> Gross. Closet. Może w closet jest rzeczywiście. Ewentualnie nas tak krzyczy.
Oh, this is a flashback to youth. Our super secret closet lair.
Closet here. Aha. Czyli zgaduję, że po prostu tata, bo ona powiedziała teraz, że stepfather jej ogarnął pokój, czyli jej tata nie żyje niestety. Na to wychodzi. No i generalnie się znają. Oj, zapomniałem, że dobrze, zaglądaliśmy już tutaj, przepraszam, zapomniałem, że już to zaglądaliśmy.
We had such a blast drawing these together.
Okej, hi-fi, power, desk, search.
I think this junk swallowed her discs.
Okej, czyli tutaj tego nie ma. Look, look. Będziemy teraz szukać naprawdę dysku cały czas.
So it was Chloe who printed all those flyers.
Aha, czyli Chloe. Wow, czyli tą dziewczynę szuka Chloe. Okej. Znaczy, nie, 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 nie zaglądaj tutaj. Nie powinno się.
Who'd have thunk Chloe wouldn't pay her parking tickets? She does love trouble.
<laughs> Okej. Box. Nie, nie, ten box chyba jest specjalnie zamknięty na kłódkę. O! Nie, znalazłem! Znalazłem! Woohoo! Jej! Znalazłem to! Znalazłem! Wow! Okej. Skoro znalazłem, to się bardzo cieszę. A, ona była przyjaciółkami.
Hey, give me that!
Give me that.
Sorry, I wasn't trying to be nosy. Obviously, she was a good friend.
It's putting it mildly.
Czyli ona sobie zbytnio nie radzi z tym, że... That's Rachel Amber, czyli teraz rozmowa na temat na tej dziewczyny.
That's Rachel Amber. Her missing person posters are all over Blackwell.
Yeah, I put them up. She was my angel. After my dad died and you moved, I felt abandoned. Rachel saved my life.
Man, I had no idea.
Well, you never made much effort to find out. I was 14. We were best friends.
So Rachel took my place.
So Rachel took my place. I'm glad she was there for you.
Rachel had my back. We were gonna kick the world's ass. You would laugh at how different we were. She wanted to be a star.
She looks like a model.
That was her plan. Our plan. Get the hell out of Bigfootville and into Los Angeles.
I see why.
I see why. I bet your mom was not too happy.
She was happy enough to marry a Nazi. Reason number 356 to escape.
I feel the love.
<laughs> Okay.
Now, when did Rachel actually disappear?
6 months ago, she just left Arcadia. Without a word. Without me.
What about her parents? Właśnie, zawsze rodzice, to zawsze to trzymają, jak ma jakiś kontakt.
What about her parents? Are they looking for her?
They're in denial. Max, I know she's missing.
I assume you know more than that.
Before Rachel left, she said she met somebody who changed her life. Then poof.
And you haven't heard anything from her since?
Like everybody in my life. My dad, you, and Rachel.
You and Rachel, gone.
Gone. Can you put on some music now?
Okej, włączymy jakąś muzykę w takim razie, bo tak jakoś taki klimat i tak dalej, ale włączymy tą muzykę w następnym epizodzie. Tak mi się wydaje, ponieważ nie chcę, żeby te odcinki były nie wiadomo jakie długie, potem na mnie krzyczycie, że one są, ej, one są za długie w ogóle. Więc w takim razie pożegnam się z wami bardzo serdecznie. Dziękuję wam uprzejmie, że byliście właśnie tutaj ze mną. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa! Jeżeli ten niesamowicie fantastycznie wymiatający odcinek ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. A tak w ogóle to na fanpage są mojego fotki. Link w opisie.